Siema, z tej strony MK. Szybki update dzisiaj będzie tego, co się zmieniło u mnie w akwarium. No to doszedł rogatek, doszedł lotos i krypty. Nie wiem, czy to pokazywałem na poprzednim filmie. Tu są te krypty brązowe, doszły. Lotos, rogatek i ta roślina, ale chyba już o tym mówiłem. Krypta się dosyć fajnie przyjęła, wypuściła nowe liście. Tutaj ta mała roślinka to jest chyba japonika. Nie pamiętam kompletnie jej nazwy, ale ona coś ma w nazwie z japoniką wspólnego. No nie bardzo, nie bardzo. Za to heniek, którego posadziłem tutaj i tutaj na przodzie. To, co nie wykopały mi ślimaki czy ryby, no to rośnie, to rośnie. No i jestem troszeczkę zdziwiony. No co jeszcze? No jest ta nowa pokrywa, ta aluminiowa pokrywa. Film wrzucę, jak tylko poskładam to w całość, bo jest tam chyba 11 krótkich odcinków, więc muszę to poskładać w jedną całość. I tak akwarium jest na razie doświetlone. Myślę, że nie jest źle, ale dobrze też nie jest. Aluminium spowodowało, że mnóstwo światła jest odbijane i trafia do środka z powrotem, ale będziecie słyszeć w tle zabawkę mojego dziecka. Dobra, ale musiałem wyrzucić jedną świetlówkę, tą różową. Ona trochę mnie denerwowała. I została tylko jedna T5, która to wszystko doświetla. Mianowicie została, tutaj wam pokażę, ściągnę tylko połówkę, bo jeszcze nie mam zawiasów. Tylko jest jedna T5 na szynie, tak jak wam mówiłem, ona może zostać odsunięta w dowolne miejsce, gdzie ja sobie tylko to wymyślę, to ją mogę sobie przesunąć po prostu na koniec, naprzód, nie ma to dla mnie znaczenia, nawet tam do końca mogę ją wsunąć. Ustawiam ją mniej więcej na środku i tyle, ale mam dostęp do akwarium. Mega. No tą połówkę też oczywiście można ściągnąć, nie będę tego ściągał, bo tutaj leżą mi rzeczy, ale to wszystko, o, to wszystko też można podnieść i mamy dostęp do całego akwarium. Na tym mi zależało. Nie mam jeszcze uchwytów, nie mam jeszcze wykończonej tej obudowy, jak widzicie nie jest jeszcze pomalowana, ale skończone są rzeczy, spasowane, wycięte zostały otwory. Obudowa się fajnie moim zdaniem prezentuje. Albo ją polakieruję, albo okleję, tak jak mówiłem wcześniej. No i moim zdaniem jest o wiele lepiej jak było. Nie widać też tej linii wody, która mnie zawsze denerwowała w tym akwarium. Dobra, to by było na tyle tego akwarium, a przejdziemy zaraz do krewetkarium, zobaczymy, co tam się zmieniło.
A co tu się zmieniło? No niewiele. Oprócz tego, że padło jakieś 70% gurami w trakcie tworzenia tego labiryntu oddechowego. Nie przeżyły różnicy temperatur powietrza atmosferycznego, a wody i po prostu podpływając do powierzchni. Ja się dużo się zastanawiałem, dlaczego mi to gurami tutaj pada i w końcu wyczytałem, że powinno się rozmnażać, znaczy chować narybek po pierwsze akwarium powinno mieć pokrywę, a po drugie, jeżeli gurami zaczyna oddychać powietrzem atmosferycznym i na zewnątrz temperatura jest bardzo niska, powiedzmy, nie wiem, czy jest duża różnica temperatur powietrza a wody, to nawet podniesienie pokrywy, kiedy zimne powietrze nagle wleci nad taflę, a gurami akurat podpłynie, takie malutkie jeszcze gurami podpłynie, żeby zaczerpnąć tego powietrza atmosferycznego, to ta różnica temperatur może je zabić i to prawdopodobnie się stało w moim przypadku. Przeżyło około 40 sztuk tych najsilniejszych, ale widać straszną różnicę we wzroście. Największe sztuki mają po jakieś 4-5 mm, najmniejsze nadal mają 2. Więc możecie to zobaczyć, gdzieś tutaj powinny pływać takie malutkie, a gdzieś powinny pływać o wiele większe. Tutaj właśnie widać malutką i gdzieś o wiele większe gurami, u którego można zauważyć już płetwę ogonową, płetwę grzbietową i te płetwy piersiowe. To jeżeli ktoś się przypatrzy, to to zauważył. No tak jak mówię, Heniek został przycięty, bąbelkuje, lampa się nadal sprawdza. Trochę problemów z jakimiś tutaj skorupiaczkami, ale jak tylko odchowam te gurami, żeby mógł je przenieść do ogólnego zbiornika, to coś z tym zrobię. Na razie nic z tym nie robię, nie leję żadnej chemii, niczego tutaj nie dodaję. Postaram się znaleźć jakieś naturalne środki typu ryby, które mogą się tym pożywić, czy w jakiś inny sposób, czy jakieś ślimaki, które by to zjadły. Nie chcę tu lać chemii, bo mówię, krewetki mi się fajnie rozmnażają, jest ich mnóstwo, jest mnóstwo małych, więc nie chciałbym tutaj tego stracić. To by było na tyle, siema.